Najczęściej to pisarze inspirują malarzy, ale zdarzają się i takie obrazy, których oglądanie skutkuje wspaniałą literaturą. Fascynacja Kresami Józefa Brandta zainspirowała Sienkiewicza i może dlatego mamy trylogię. Wesele, czy raczej przejazd orszaku ślubnego przedstawiony na tym obrazie, to kompozycja z trzech niemal równej wysokości poziomych pasów. Na dole ziemia, a raczej rzadko porośnięty step z silnymi akcentami kilku cieni. W środkowej części konie i ludzie, wąż ciągnący się aż po sam horyzont. Trzecie pasmo zaczyna się właśnie od horyzontu za głowami jeźdźców. Obejmuje niewielkie wzgórza z lewej oraz niebieskie, lekko zachmurzone niebo z prawej. Na tle nieba zwraca uwagę geometryczny kształt bębna obręczowego, lekko uniesiony nad głową jeźdźca tuż na pierwszym planie. Ponieważ to wesele, orszak poprzedzają muzycy. Na czarnych koniach prowadzą parę młodą i gości gdzieś tutaj do nas. To właśnie muzycy wybijają się na pierwszy plan tego obrazu, bo muzyka organizuje ten długi rząd koni i ludzi. Energia zawarta w muzyce, a ukraińska muzyka ma w sobie potężną energię, wzmaga radość z powodu tego święta, święta wyjątkowego, ślubu. Bardzo podoba mi się takie widzenie muzyki i chętnie zobaczyłabym z Wami ten obraz tak naprawdę.